My jesteśmy certyfikowanym przedstawicielem Odoo w Polsce Północnej. Przeszliśmy dosyć mocne sito, jeżeli chodzi o partnerów i od wielu lat służymy pomocą właśnie transformacji cyfrowej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w czasie tej prezentacji bardzo dużo głosów padło właśnie na konieczność cyfryzacji w firmach. I to jest prawda, tak? My dzisiaj stoimy wszyscy w obliczu jednego wielkiego megatrendu, jakim jest cyfryzacja.
Usługi hostingowe również świadczymy, więc tu też możemy w tym zakresie pomóc. W ramach tego hostingu oczywiście środowisko takie testowe, produkcyjne, kwestie mailingów, własnej domeny i tak dalej, więc całe to środowisko związane z utrzymaniem. No i oczywiście też sam taki pakiet utrzymaniowy, tak, czyli po prostu wsparcie na bieżąco, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli coś się dzieje z systemem, też jesteśmy na bieżąco i staramy się reagować w odpowiednim czasie ustalonym, czyli jeżeli jest jakieś takie pilne zgłoszenie, to staramy się reagować w ciągu 2 godzin, więc to mamy odpowiednie zasoby po to, żeby właśnie móc być na bieżąco i żeby nie było sytuacji, że jakiś klient ma nagłą sytuację i cała produkcja stoi. To też my po to jesteśmy, żeby wspierać w tym wszystkim i być gotowym i pomóc w każdej chwili.
Wciąż wydaje mi się, że Odoo ma no, dużo lepszy UX niż inne duże ERP-y. Natomiast było to coś, co jakby wymagało tutaj pewnego takiego przyzwyczajenia się przez naszą bardzo młodą ekipę. Natomiast z dużych plusów, no to myślę, że właśnie to, że udało się to zrobić jakby szybko, zgodnie z założonym budżetem i wciąż myślę, że jakby jest kompletna deklasacja, jeśli chodzi o koszty w porównaniu z innymi tej rangi systemami. No a my już dzięki temu jakby jesteśmy trendsetterami, jeśli chodzi o Odoo, bo mamy to już od dawna. Właściwie u nas jakby decyzja o Odoo zapadła wcześniej, niż był jakby pierwszy pacjent z COVID-em w Polsce, więc jak na rynek IT to są naprawdę antyczne, można powiedzieć, czasy.
Odoo. As you can see now, it appears in the chatter part. It's a feature that will allow you to track all the historical from the every place where you are in Odoo, because as the smart button, we still have here those information because the chatter will be available in every application.
Jak zintegrować taki system z systemami kadrowo-płacowymi czy rozliczeniami? Jak to wygląda ze strony księgowej albo kadrowej?
Akurat kwestie takie payrollowe i płacowe w Polsce są w tym przypadku rozwiązane według mnie bardzo dobrze przez niektóre z natywnych rozwiązań i podobne też sytuacje tak naprawdę występują na innych rynkach w Europie, w tym na rynku belgijskim, gdzie tak naprawdę ten payroll belgijski, nawet u nas w Odoo, jest też przy okazji nie w 100% jeszcze tak jakby wdrożony w samym Odoo. Kwestie księgowe. Odoo jest jakby podstawą do tego, żeby można ją rozbudowywać, dlatego też mamy partnerów na różnych rynkach, którzy są w stanie tą księgowość potem Dopracować do tego stopnia, żeby właśnie można było też w Odoo księgować, wystawiać faktury i tym podobne. No i dlatego też właśnie mamy partnerów na wszelkich rynkach zagranicznych, żeby oni mogli to rozwiązanie nasze dokustomizować, poprawić i niektóre rzeczy zrobić w sposób być może lepszych praktyk, które też są na niektórych z rynków.
How Odoo is managing the integration of, for example, the ERP to this Salesforce, for example, or some other CRMs in general?
In the situation where your customer want to integrate Salesforce, for example, with Odoo, if it's possible, in that case, we will redirect your customer more to our partners that are here to answer more specific development, more specific approach, such as we just saw with the customer case. In that case, we needed, for example, to integrate few solutions. In the way that Odoo is working as a standard version means that we use Odoo and only Odoo.
Aplikacji podstawowych jest kilkadziesiąt, do tego ponad 40 tysięcy aplikacji jest w sklepie Apps Odoo, więc tak naprawdę Odoo jest w stanie obsłużyć każdy proces, każdą funkcję w Państwa firmie, mniej lub gorzej. Dlatego lepiej to wyjaśnić sobie na konkretach, kiedy możemy przedstawić Państwu demo działania Odoo w wersji właśnie tutaj polskiej, do czego zachęcam.
My dziękujemy bardzo. Thank you so much for coming tonight.
Thank you.
And I hope that we're going to see all of you in the room next door. So just going out left and left again.